Witam Państwa serdecznie w kolejnym programie z cyklu Szkice Śląska. Dziś przeniesiemy się do urokliwych Michałkowic, jednej z dzielnic Siemianowic Śląskich, gdzie znajduje się piękny, stosunkowo niedawno zrewitalizowany budynek zameczku Rheinbabenów. Obiekt jest nie tylko ciekawy historycznie, ale również interesujący ze względu na swoją architekturę, w której możemy odnaleźć nie tylko klasyczne formy stylistyczne, no, spotykane w obiektach naszego regionu, ale nawet odrobinę egzotyki. Na samym początku warto powiedzieć kilka słów o samych Michałkowicach, no a później przejdziemy do głównego punktu naszych dzisiejszych opowieści.
Historia obecnej dzielnicy Siemianowic Śląskich znana jest od średniowiecznych czasów, kiedy to była niewielką wsią o charakterze rolniczym, podlegająca feudalnym panom. Od początków jej istnienia aż do czasów znanego nam uprzemysłowienia obszaru Górnego Śląska liczyła zaledwie kilkaset mieszkańców. Oczywiście podobna sytuacja miała miejsce na obszarze dzisiejszego Górnego Śląska, gdzie właśnie te wsie to były dosłownie małe mieścinki, które właśnie liczyły dosyć niewielką ilość mieszkańców. W szesnastym wieku ziemie te należały do Michałkowskich. No oczywiście może to być jakaś analogia do nazwy dzielnicy, następnie do Mieroszewskich i kilku innych kolejnych rodów, w tym znanych Rheinbabenów i Hohenlohe-Öhringen. Te dwa są akurat dosyć istotne w trakcie naszej dzisiejszej opowieści, ponieważ tutaj obiekt, o którym będę opowiadać, został przekształcony właśnie dzięki nim. No, panowanie tych rodów zaznaczyło się no, nie tylko w architekturze, ale również w lokalnym życiu społecznym, gdzie w tamtych czasach chłopi byli związani, jak Państwo dobrze wiedzą, z pańszczyzną i pracowali oczywiście na rzecz właścicieli tych ziem. W dziewiętnastym wieku nastąpiła industrializacja. Oczywiście wcześniej kapitalizm, czy ten jakby można powiedzieć prąd kapitalistyczny sprawił, że chłopi mogli tę ziemię pomalutku nabywać i pewne prawa z tym związane. No, oczywiście zdecydowanie zmieniło to oblicze Michałkowic, ale nie tylko, bo całego Górnego Śląska, no i później wchodzi nam właśnie ta industrializacja, która przyciągnęła dodatkowo nowych mieszkańców, pracowników przemysłowych, którzy w tej okolicy się osiedlali. Wraz z rozwojem przemysłu gmina stała się dynamicznym centrum przemysłowym. No, choć elementy rolnictwa oczywiście nadal miały swoje znaczenie, no to jednak tutaj to uprzemysłowienie odcisnęło dosyć duże piętno, no, podobnie jak w innych miejscach naszego regionu. Proces ten trwał do lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku, kiedy to zamknięto miejscową kopalnię i większość zakładów przemysłowych, no a pozostałościami tych dziejów są oczywiście zakłady przemysłowe, czy też jakieś ich szczątki. Architektura, która nie tylko nawiązuje do tej przemysłowej tradycji tego miejsca, ale również swym rodowodem sięga dużo dalej w głąb historii, historii wspomnianych przeze mnie wcześniej rodów. No i dziedzictwo Michałkowic jest widoczne na wielu płaszczyznach stylowych, społecznych, no i zdecydowanie jest ono wyjątkowe na tle naszego regionu. Michałkowice w szesnastym wieku były malowniczą wsią. W tak spokojnym i urokliwym otoczeniu powstał w tym okresie skromny drewniany dwór, no, na solidnych murowanych fundamentach, który stopniowo wzbogacany był o murowane piętra, potężny parkan i wieżę, aż w końcu stał się symbolem obronnym podczas niepokojów i konfliktów, no, w okresie bytowania tutaj rodu Mieroszewskich. No i takie też obronne funkcje pełnił. W tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku no, w atmosferze historycznych przemian dworek przechodzi w ręce ówczesnego burmistrza Bytomia. Na przestrzeni kolejnych lat przechodzi on następnie w ręce rodu Rheinbaben, który staje się właścicielem michałkowickich dóbr, no, co spowodowało szereg przemian architektonicznych również w obrębie dworu. Ulegał on e, przebudowom. Przebudowa z tysiąc osiemset trzydziestego szóstego roku nadała tej siedzibie charakter no już tak właściwie reprezentacyjno-rekreacyjny, podkreślając społeczny prestiż miejscowych właścicieli, więc możemy mówić już śmiało o takim charakterze w pewnym stopniu pałacowym. Samo umiejscowienie obiektu w jednym z najwyżej położonych punktów w Michałkowicach, w bliskim sąsiedztwie kościoła, no dodatkowo podkreślało jego znaczenie. Rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty drugi przyniósł kolejne zmiany i rozbudowę wschodniego skrzydła pałacu, gdzie mieściły się prywatne pokoje właścicieli. Po czasach Rheinbabenów w tysiąc dziewięćset piątym roku pałac i jego otoczenie, już częściowo przebudowane, przeszły w ręce księcia Hugo Hohenlohe-Öhringen. No, pod jego zarządem rozpoczęto nową modernizację w duchu romantycznego neogotyku, wzbogacając pałac między innymi o oranżerię przy zachodnim skrzydle, która jest no, jednym z najbardziej efektownych miejsc w obrębie budynku, nawiązująca swoim charakterem do form, tak jak już wspomniałam, romantycznych, ale również do mody na egzotykę.
która była bardzo popularna w ówczesnych czasach w Europie. Wejście do budynku było zaznaczone w formie pięknych, stylizowanych w formie arabeski okuć, co jest dodatkowym no, elementem zaczerpniętym z architektury światowej. No, sam neogotyk oczywiście w duchu takim romantycznym jest zaczerpnięty z wzorców angielskich, gdzie architektura, a właściwie jej otoczenie miało mieć pewnego rodzaju nieład. To się tyczy oczywiście może nie tyle samej architektury neogotyckiej, ale ogrodów, które właśnie w tym stylu były zakładane i miały one taki naturalistyczny charakter, czyli miały tak naprawdę mieć pozór i imitować naturę, a niekoniecznie wyglądać jak zagospodarowane celowo, zagospodarowana celowo przestrzeń. Sama powierzchnia pałacu jest imponująca, bo wynosi ponad tysiąc czterysta metrów kwadratowych, no więc, więc jest to dosyć sporo. Całe obejście wokół pałacu zostało również w sposób przemyślany zagospodarowane, wzbogacone o staw, alejki, alpinarium, czyli tutaj przypomnę kompozycję terenu uwzględniającą górską roślinność, no i dwie ozdobne bramy wjazdowe. Jak więc widać, nie tylko pałac, lecz także przylegający park no, przeszedł transformację, stając się rozległym i zadrzewionym kompleksem harmonijnie wpisanym w naturalny krajobraz i pejzaż górniczych i hutniczych zakładów przemysłowych dominujących w krajobrazie. W tysiąc dziewięćset szóstym roku w pobliżu ogrodów wzniesiono jeszcze jeden ciekawy obiekt, a mianowicie mały neogotycki zameczek. Budynek miał pełnić funkcję mieszkalną leśniczego oraz ogrodnika zakładów Hohenlohe. I jak podają źródła, zarządzali oni terenami spółki no nie tylko w samych Michałkowicach, ale w Bytkowie, w rozległych lasach Brynowa. No więc była to, mm, jakby był to większy obszar i bardziej rozległy teren. Wnętrza zaprojektowano z myślą o dwóch apartamentach. W wieży umieszczono imponującą klatkę schodową. Po drugiej wojnie światowej no, przeprowadzono modernizację, troszkę przebudowano to wnętrze, zwiększono ilość mieszkań do sześciu. No i mniej więcej w takiej formie obiekt ten przetrwał do dnia dzisiejszego. <clears throat> Historia tego miejsca jest spleciona z przemysłowym krajobrazem okolicy, bo kilka dekad temu tuż na południe od domu przebiegał tor kolejki wąskotorowej prowadzącej do kopalni K W K Michał oraz pobliskich zakładów przemysłowych.
No, dom leśniczego i ogrodnika w Michałkowicach, bo tak jest nazywany, nie tylko zachwyca swoją architekturą, no ale też stanowi ważny fragment historii obecnej dzielnicy Siemianowic Śląskich. No, sama forma architektoniczna oczywiście jest ciekawa, bo jest to taka skompensowana, skondensowana forma właśnie tego neogotyku. Widzimy tutaj jakby wieżę, która dominuje na elewacji tego obiektu. Widzimy charakterystyczne zwieńczenie, blanki, które nawiązują właśnie do takiej architektury zamkowej, więc no jest to taki miniaturowy przykład takiego założenia. On przypomina troszkę bytomskie Miechowice i tamten pałac, który istniał, jest pięknie zrewitalizowana jego część, która znajduje się w takiej, w takim otoczeniu parkowym, ładnie zagospodarowanym. Także jedno i drugie miejsce troszeczkę ma jakąś taką delikatną analogię, oczywiście różną historię, ale stylistyka jest podobna. Tak więc zachęcam serdecznie, no głównie do odwiedzin, bo dzisiaj się skupiamy na Michałkowicach. Oczywiście Bytomiu również należy się szacunek i tam również Państwa zapraszam, ale Michałkowice no tutaj są troszkę na uboczu, mam wrażenie, i no, może być dla niejednego z Państwa sporym zaskoczeniem, że taki obiekt tak piękny, w dodatku zrewitalizowany, właśnie znajduje się w Michałkowicach.
Drodzy widzowie, nasza opowieść o pałacu Rheinbabenów w Michałkowicach dobiega właśnie końca. Zachęcam Państwa jednak do osobistych odwiedzin tego miejsca. No i zapewniam oczywiście, że będzie to zdecydowanie fascynujące doświadczenie i jednocześnie dla niektórych zapewne nowe odkrycie tak wyjątkowego miejsca na mapie Górnego Śląska. Dodam, że odbywają się tam regularnie różne imprezy kulturalne, koncerty letnie, więc tym bardziej zachęcam w takiej porze, żeby brać w nich udział. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję serdecznie za uwagę. Do zobaczenia.